Cześć, niecodziennie w Niecodzienniku mamy jedno pytanie do gościa, próbujemy zgłębić jeden temat. Dzisiaj Łukasz Końpa, który był u nas parę tygodni temu i opowiadał o budowaniu własnego biznesu, ale Łukasz jest w biznesie zatrudniania ludzi z zagranicy i to jest moje pytanie. Jestem przedsiębiorcą, potrzebuję zatrudnić pracowników. Jak to zrobić najlepiej?
Najlepiej. Najlepiej to wybrać nas. <laughs> Czyli tak, nie, absolutnie, absolutnie, absolutnie nie reklamujemy KONO.
To nie jest reklama, bardzo poproszę opowiedzieć o procesie.
<laughs> Proces jest taki, składamy zamówienie, mówimy, jaki pik tych osób chcemy u siebie posiadać, czyli zakładamy, że chcemy na przykład 10 osób, bo tyle.
A, bo to te osoby niekoniecznie zatrudniam na długi okres, tak? Różnie to bywa.
Tutaj weźmiemy sobie pod uwagę, że chcemy na długi okres. Tak?
Okej.
Chcemy dopełnić swój zespół, nie możemy znaleźć jakby specjalistów, czy też w swoim środowisku nawet i osób jakichś pomocniczych, więc wynajdujemy agencję pracy.
Specjalistów. Mhm.
Jak ją znajdziemy, no to prosimy ją, żeby nam dostarczyła właśnie około tych, załóżmy te 10 osób. I naszym zadaniem jest zatrudnić te osoby jako agencja u siebie, wyposażyć je w wszystkie niezbędne narzędzia, czy też ubranie robocze, skierować na badania lekarskie, zalegalizować pobyt, zakwaterować, nierzadko już w tej chwili dowieść nawet tego pracownika do zakładu.
Mhm. No tak, bo jest kwarantanna i tego typu rzeczy, tak?
Czyli tak, dokładnie, czyli musimy jakby tutaj jeszcze transport zagwarantować. Chyba tak.
To ja jako przedsiębiorca, rozmawiając z taką firmą jak wasza i szukając tych przysłowiowych 10 osób, o których mówiłeś, na krótki czy długi okres, na co powinienem zwrócić uwagę, negocjując tą umowę?
Właśnie jeszcze, przepraszam, ja jeszcze jakby uzupełnię, bo to dlaczego te 10 osób, to ma znaczenie o tyle, że na przykład jeżeli bierze sobie taki przedsiębiorca agencję, to na głowie jeszcze agencji jest to, że jak się kończy danemu pracownikowi pozwolenie na pracę, to my mamy za zadanie właśnie uzupełnić, tak?
Mhm. To ktoś inny jest podstawiony, tak?
Że my mamy dbać o to, że cały czas w tym piku ma być te 10 osób, tak?
Czyli ja, zakupując usługi takiej firmy jak twoja, zapewniam sobie pracowników na ten okres.
Tak.
To mogą być wymieniające się osoby, tak?
Tak, dokładnie. Mało tego, jeżeli ty jesteś niezadowolony, tak, z jakiejś osoby, to wystarczy, że nam to zgłosisz i my w przeciągu tam 7 dni uzupełniamy ci, dajemy ci nowego kandydata i ty masz prawo, że tak powiem, z tego się wycofać i
Mhm.
Czyli ty mi zapewniacie mi zapełnione stanowiska pracy.
My jesteśmy, wiesz, tak, wiesz, u nas jest cały proces ten rekrutacyjny, zatrudnienia, kadrowo-płacowy,
Mhm.
legalizacyjny, tak?
Czyli ja na koniec dostaję jedną prostą fakturę, nie muszę martwić się o ZUS-y i tego typu rzeczy, tak?
Dokładnie. To jest to.
Dobrze, to teraz z punktu widzenia przedsiębiorcy, na co zwrócić uwagę, negocjując umowę z taką firmą jak twoja?
Wiesz co, ja powiem w ten sposób. Ja o swoje referencje długo walczyłem i na nie pracowałem. I ja bym od tego zaczął, że ta firma powinna mieć referencje i powinniśmy je sprawdzić, te referencje, tak jeszcze?
Mhm. Czyli sprawdzić referencję firmy, czyli zadzwonić do kilku innych przedsiębiorców, którzy to zrobili
Fajnie by było, dokładnie, fajnie by było, jeżeli to jest jakiś referencje od osoby, którą my z branży albo którą my gdzieś tam znamy i możemy zasięgnąć języka.
z podobnej branży. Ok.
To ja polecam, tak, bo ja nawet, ja naprawdę polecam właśnie, żeby my pokazujemy, mało tego, no, nawet mówię klientowi, że tutaj jest numer telefonu, proszę zadzwoń sobie, tak?
Bo wtedy... Ok. Czyli wy pokazujecie referencję, a... Mhm.
Wymieńcie się opiniami, zobaczysz, czy klient jest zadowolony, czy nie, czy coś mamy do poprawienia, czy absolutnie nic, no nie?
Okej, a jeżeli chodzi o zapiski w umowie, terminy płatności, tego typu rzeczy, rozumiem, że ja jako przedsiębiorca mogę negocjować, tak?
Tak, jak najbardziej, tak.
Bo to nie jest umowa o pracę.
To nie jest umowa o pracę, tak. Tutaj zawieramy umowę partnerską, tak? My mamy działać jako partnerzy, mamy się uzupełniać, tak? Ja mam ciebie uzupełnić, no nie?
Mhm. Mhm.
Mam niejako być twoim wsparciem, tak?
Mhm.
Mam cię wspierać właśnie w tych momentach, kiedy ty, wiesz, masz jakieś tam wysokie zamówienia i tak dalej, że tak.
Czyli to są te piki, o których mówiłeś, tak? Że niekoniecznie na stałe pracowników, ale w tych okresach.
Tak.
Jakie branże najlepiej poszukiwać przez taką agencję jak twoja?
Tu chyba nie ma ograniczeń na chwilę obecną, tak?
Czyli jesteśmy w stanie zatrudnić od pomocy biurowej po budowę?
Tak.
Okej.
Tak. Na chwilę obecną już tak.
A jeżeli chodzi o wyższe stanowiska, jak to wygląda?
Też, tylko ten proces jest dłuższy, tak?
Dłuższy.
I tych kandydatów musimy przedstawiać sukcesywnie i tutaj jest jakby, wiesz, tu jest taka no, cały czas praca z klientem, tak?
Mhm. Ale to też się zdarza.
Też się zdarza, tak. Mamy też takie zamówienia i wiesz, no trudnimy się też tym headhuntingiem. Więc jak <laughs> powiedzmy masz kogoś upatrzonego, zgłaszasz się do nas, mówisz, że chcesz, żeby ta osoba dla ciebie pracowała, no i na przykład, tak.
Tą konkretną osobę. Czy jak chcę kierownika budowy, czy tam inżyniera budowy, to już mogę.
I to jest nasze zadanie i my nad tym pracujemy, żeby tą osobę ci pozyskać.
Wiesz, no ja jestem przedsiębiorcą, który działa, nie wiem, w północno-wschodniej czy północno-zachodniej Polsce. Nie mówię po rosyjsku, czy po ukraińsku, czy skądkolwiek ci ludzie pochodzą. Czy bariera językowa jest problemem?
Nie. Też. Dlaczego? Dlatego, że posiadamy w swoich szeregach tak zwanych koordynatorów i oni są dwujęzyczni.
Mhm.
Takie jest ich zadanie. Oni mają wprowadzić ci tego pracownika na zakład, mają tego pracownika zapoznać z tym zakładem, z tobą jako z pracodawcą, użytkownikiem, tak? I mają też ci pomóc w komunikacji z tym pracownikiem. Jeżeli masz jakiś problem z jakąś osobą, to wtedy właśnie ten koordynator jest jakby tobie przydzielony i tak.
Czy ja mogę podnieść telefon i powiedzieć, że
Tak. I prosisz, żeby on na przykład przyjechał, bo z jakimś tam pracownikiem się nie potrafisz porozumieć, albo jest konflikt, albo nie wykonuje poleceń, nie rozumie tych poleceń, tak?
jest konflikt, tak? Mhm. Mhm.
I prosisz, żeby on przyjechał i jakby tutaj działał jako tłumacz. I nie ma z tym problemu.
I to działa.
I to działa tak.
Okej. A jak długo trwa proces? Dzwonię do ciebie i potrzebuję mieć tych 10 pracowników, o których ciągle mówimy. Kiedy mogę ich mieć tak realnie, tak
Tak. Tak realnie. Wiesz, przed COVID-em, tak.
żeby ten niecodziennik dał jakąś wartość słuchającym?
No wiesz, na dzień dzisiejszy to jest, ten termin jest wydłużony do 4 tygodni.
Z uwagi na kwarantannę.
Na COVID, na kwarantannę, tak. A przed COVID-em, no to do 14 dni miałeś te pracownika.
Czyli na poniedziałek nie mam szansy w piątek załatwić osobę, ale myśląc na następny miesiąc już ktoś taki się pojawi, tak?
Wiesz, ja miałem takie, nie. Tak. Wiesz, ja realizowałem takie trudne, jak dla mnie, na tamten czas zadania, jak klient zażyczył sobie 300 osób, tak?
Wow.
I trzeba było to w krótkim czasie.
W 14 dni?
No tu akurat na szczęście żeśmy się porozumieli i to było w przeciągu miesiąca, żebyśmy takimi etapami, tak.
Czyli etapami w pewnym sensie, tak?
I żeśmy to zrealizowali. Do dzisiaj z nim współpracujemy i no i super, no. <laughs> To dla mnie też, wiesz,
Czyli, ale z punktu widzenia zamawiającego, to teraz trzeba by się nastawić na około miesiąca od momentu zamknięcia dyskusji z taką firmą jak twoja do momentu zatrudnienia pierwszego pracownika, tak?
tak, dzisiaj tak, dzisiaj tak.
Czy pojawienia się pierwszego pracownika.
Dokładnie. Dokładnie tak.
To jaka jest korzyść dla mnie jako przedsiębiorcy, żeby zatrudnić pracownika zza wschodniej granicy przez agencję
Mhm.
vis-a-vis szukania samemu takiej osoby?
Wiesz, samemu, no to będziesz miał,
Czy nawet szukania polskiego pracownika na to miejsce, tak?
no dokładnie, to też, ale samemu.
Czeka cię przeprawa z biurokracją, z legalizacją.
A to jest tam jeden kwitek do Urzędu Pracy.
No tych kwitków do samego urzędu dzisiaj jest 8.
Aha, administracja się rozrosła, tak?
Tak. Do wojewody jest kolejka. Tam trzeba się, wiesz, zapisać i tak dalej, i tak dalej, no nie?
Okej.
Trzeba pilnować, wiesz, jakby tych procesów. Musiałbyś tak naprawdę oddelegować na pewno jakąś osobę do tej czynności, nie?
Co jest kosztem?
Co jest na pewno niemałym kosztem, nie?
Mhm.
Co jeszcze? Te osoby, to jak, wiesz, im się wciąż chce, tak? One są na...
Są imigranci, którzy przyjeżdżają zarobić, tak?
Oni przyjeżdżają stricte nastawieni na zarobek. Oczywiście, jak w każdym stadzie znajdzie się zawsze jakaś czarna owca, no nie?
Mhm.
Ale w większości to raczej wszyscy są zadowoleni, tak? Z pozyskania takiego pracownika i posiadania go u siebie.
Niecodziennie, w niecodzienniku jedno pytanie, dłuższa odpowiedź. Dzisiaj odkrywaliśmy meandry zatrudniania pracowników zza wschodniej granicy. Dziękuję Wam bardzo.